Dzień dobry. Cieszę się, że się spotykamy w kolejnym odcinku Środy dla Lidera. Nazywam się Anna Jurewicz, prowadzę firmę szkoleniową oraz Centrum Doskonalenia Nauczycieli Razem Lepiej. Jak wiecie, najbardziej lubię pracować z liderami, ponieważ uważam, że to od Was, drodzy liderzy, zależy przyszłość polskiej edukacji. Dzisiaj chcę porozmawiać z Wami o sukcesie. Czym jest sukces? Co dla Ciebie oznacza? Co jest miarą sukcesu? Kiedy myślisz, kiedy słyszysz słowo sukces, to co przychodzi Ci do głowy? Popełniamy wiele błędów, myśląc o sukcesie, bo tak naprawdę miarą sukcesu powinno być to, czego my doświadczamy. Każdy z nas. Nasz postęp, nasz rozwój, osiąganie swoich celów. Dla mnie to jest definicja sukcesu. Kiedy myślałam o tym, jak porozmawiać z Wami o sukcesie, to przypomniałam sobie, czy postanowiłam odwołać się znowu do mojej sportowej kariery. Sport dał mi naprawdę dużo w życiu. Otóż trenowałam wiele lat i czasami nawet zdobywałam medale. Zobaczcie, był taki rok, kiedy była olimpiada, startował wtedy pływak Mark Spitz i on zdobył chyba 7 złotych medali w pływaniu. A ja rok później zdobyłam 6 złotych medali i 1 srebrny, a więc też w sumie miałam ich 7 na akademickich mistrzostwach Polski. Wow! Tyle medali. No to chyba był Twój największy sukces w Twojej karierze, można by pomyśleć. Otóż nie. <laughs> Te medale zdobyłam wtedy, kiedy studiowałam już polonistykę. Zakończyłam swoją karierę w sporcie wyczynowym. Zajęłam się studiowaniem czegoś zupełnie innego. I w ramach studiów musiałam mieć godziny WF-u. Wszyscy po prostu musieliśmy też chodzić na WF. Na szczęście na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie studiowałam, było można sobie wybrać, jakie godziny WF-u chcesz ćwiczyć i wśród tych do wyboru była również gimnastyka artystyczna. No, oczywiście wybrałam gimnastykę artystyczną.
I naprawdę lajtowo, fajnie, sympatycznie, wspierając też tamtejszą trenerkę i ucząc inne dziewczyny, które chodziły na gimnastykę artystyczną, tego, czego ja uczyłam się przez wiele lat, uprawiając tę dyscyplinę wyczynowo, po prostu sobie ćwiczyłam. Były akademickie Mistrzostwa Polski i pojechałam na nie. Na tych mistrzostwach zdobyłam 6 złotych medali w konkurencjach indywidualnych, a dzięki mnie nasza drużyna zdobyła srebrny medal. Ale po zawodach nawet żaden dziennikarz nie przyszedł, żeby ze mną przeprowadzić rozmowę. Byłam tym bardzo rozczarowana wtedy. Dzisiaj rozumiem to i widzę ten mechanizm. Oni patrzyli na mnie jak na profesjonalistkę, która po prostu wykorzystuje swoje wcześniejsze umiejętności, startując z amatorkami. Mnie tam w zasadzie nie powinno być, bo to było trochę nieuczciwe. A więc wcale te medale nie są dla mnie świadectwem moich sukcesów. Co jest dla mnie największym sukcesem? Tu mamy różne jeszcze inne medale, ale największy mój sukces to jest ten. Ten malutki brązowy medal. Bo to jest medal, na który pracowałam przez cały rok. Moja trenerka powiedziała mi, że moją mocną stroną jest skoczność. I że w związku z tym przyborem, w którym mam szansę osiągnąć największy wynik, jest skakanka. Przygotowałyśmy fantastyczny układ do muzyki Arama Chaczaturiana Taniec z szablami. I rzeczywiście właśnie po roku ciężkiej pracy w czasie Mistrzostw Polski w sporcie wyczynowym zdobyłam brązowy medal w układzie ze skakanką. Po co o tym opowiadam? Bo chcę pokazać Wam, że sukces nie ma jakiejś wartości bezwzględnej. Że to, czy coś nazwiemy sukcesem, zależy od wielu czynników. Od kontekstu, od uwarunkowań, od tego, ile pracy, ile zaangażowania włożyliśmy w osiągnięcie swoich celów. Sukces to ciężka praca, jasne cele, dążenie do nich nieustępliwe i dążenie do tego, żeby zrealizować to wszystko, co jest niezbędne do osiągnięcia celu.
To jest właśnie rola dobrego lidera. Wspierać swój zespół w tym, żeby wiedział, jakie są cele, żeby wiedział, jaką drogą podążać, aby te cele osiągać, aby każda osoba w zespole odczuwała to, że z jednej strony mam swój sukces indywidualny, bo rozwijam się, a z drugiej strony my jako zespół również osiągamy swoje cele. To właśnie złota drużyna Uniwersytetu Warszawskiego, z którą zdobyłam te wszystkie medale. Pod spodem zalinkujemy to zdjęcie z konkursem Zgadnij, którą osobą na tym zdjęciu, która z tych osób na zdjęciu to jestem ja. <laughs> Zastanów się, przypomnij sobie, co ty robisz dla swojego zespołu, żeby tak właśnie działał. Po raz kolejny przypominam, niebawem ruszamy z kursem trenerskim 22 lutego 2020 roku. Myślę, że ta data będzie bardzo szczęśliwą datą. Zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Jeśli chcesz tworzyć zespół, który odnosi sukcesy, rozwijaj się, zostań trenerem, bądź prawdziwym, dobrym liderem dla swojego zespołu. Do zobaczenia.